Witajcie kochani na kanale Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj wprowadzenie do tego wzorku na bazie tego kawałka próbnego. Mam tutaj 12 oczek jako podstawę. Oczywiście możecie zrobić ich więcej według uznania. Bardzo szybko wykonuje się ten wzór. Naprawdę prosty, z dziurkami i łańcuszkami. Wzór dobry do uszydełkowania czegoś na lato, bardzo, bardzo prosty. Wykonałam go z użyciem szydełka w rozmiarze 4,5. Można użyć oczywiście grubszego. Sznurek jest poskręcany, motek bardzo ładny, wzór z przechodzeniem, z przejściem kolorów. Tak jak wspominałam, bardzo prosty wzór z dziurkami. Dobry pomysł na chustkę, na lato, na chłodniejsze letnie wieczory. Taka narzuta na ramiona na przykład. Także życzę dobrej zabawy w szydełkowaniu. Także mamy tutaj włóczkę ze sklepu Action z uroczym przebiegiem i zmianą kolorów. Bardzo ładnie się zmieniają i razem komponują. Rekomendowany rozmiar szydełka to 4,5. Faktycznie mam taki rozmiar szydełka do tego wzorku. No i rozpoczynam szydełkowanie. Najpierw z ciągiem, z łańcuszkiem oczek. Mianowicie z określoną liczbą oczek, czyli u mnie 12 i dodaję do tego 4 oczka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i tak aż do 16. Tu mamy 12 oczek, ale tak jak powiedziałam, dodaję jeszcze 4 i mamy 16. Nawijam sobie jeszcze troszkę wełny i mamy gotowe 16 oczek. Teraz zostawiam 5 wolnych oczek odstępu i wbijam szydełko w szóste oczko i wykonuję łańcuszek z 4 oczek i następnie szydełkuję dziurkę pierwszą. Opuszczam jedno oczko i wbijam szydełko w następną dziurkę i szydełkuję znowu jeden łańcuszek z 4 oczek. Następnie znowu robię jedno oczko i jedno opuszczam i znowu szydełkuję 4 oczka w górę. Znowu jedno oczko opuszczam i robię 4 oczka i mamy znowu jedną dziurkę. I łańcuszek kolejny z 4 oczek w górę.
I mamy gotowy pierwszy rząd. Tak jak widzicie, zasadniczo zawsze zostawiam jedno oczko wolne, w kolejne wbijam szydełko i następnie robię łańcuszek. Bardzo, bardzo prosty wzór. Teraz zaczynamy z drugim rządkiem. Zaczynam zawsze z nawleczeniem czterech oczek w górę i tak zaczynamy drugi rząd. Obracamy to sobie tak, aby mieć te cztery oczka z prawej strony i wbijamy szydełko zawsze w pierwsze oczko każdego łańcuszka i dorabiam łańcuszek. Następnie znowu wbijam szydełko w pierwsze oczko łańcuszka z pierwszego rzędu. Tym samym tworzy się dziurka i potem znowu szydełko w pierwsze oczko rzędu i kolejny łańcuszek i kolejna dziurka. I znowu wbijam szydełko w pierwszą dziurkę, robię łańcuszek i mamy kolejną dziurkę. Dalej łańcuszek z czterech oczek i dziurka. Teraz możemy zobaczyć, jak te dziurki ładnie nad sobą leżą, jak ładnie widać i jak ładnie się prezentuje ten wzór. Teraz wbijam szydełko nie w pierwsze oczko, ale w drugie i robię łańcuszek, kończąc tym samym drugi rząd. Także szydełko w drugie oczko poprzedniego rzędu i cztery oczka w górę, zakończając ten rząd i mamy go gotowy. Szydełkuję teraz cztery oczka w górę i obracam znowu całość, tak żeby mieć to z mojej prawej strony i wbijam szydełko w pierwsze oczko poprzedniego, czyli dolnego łańcuszka i tak powtarzam tę czynność aż do ukończenia tego rzędu. Tutaj bardzo ładnie to widać, jak powinno się wbijać prawidłowo szydełko w dziurki i tak kontynuujemy. Wbijamy szydełko w ostatnie oczko łańcuszka poprzedniego rzędu i tak aż dochodzimy do końca tego rzędu.
I znowu na końcu tego rzędu wbijam szydełko w drugie oczko poprzedniego rzędu, zakończając tym samym ten rząd. Także widać tu już lekkie przejście koloru z czerwonego do pomarańczowego. Dziurki pięknie się prezentują. Teraz dorobię kawałeczek jeszcze i pokażę Wam, jak przebiega zmiana koloru z jednego do drugiego. I wracam już do Was z aktualizacją tego, co wykonałam. Kolor bardzo pięknie przechodzi z jednego do drugiego. Wygląda to przepięknie. Chyba sama sobie zrobię z tego szalik. Bardzo mi się podoba. Szczególnie piękny jest kolor wprost idealny na lato. Wzór jest bardzo prosty, bardzo szybko się go wykonuje. Szybko też widać efekty, ponieważ dużą część zajmują dziurki. Bardzo piękny, mega mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam się również podobało i mieliście z tego przyjemność. Jeśli tak, nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku na kanale Zrób to Sam. Do zobaczenia, cześć!